Witam na powiatowych obchodach Dnia Kobiet, nad którymi patronat ma starosta kaliski pan Krzysztof Nosa.
Tak jak co roku w imieniu pani wójt, pana burmistrza i panów wójtów bądź osoby przez nich reprezentowane, mam przyjemność złożyć życzenia. Życzenia składa się kobietom bardzo trudno, ponieważ o kobietach, o Dniu Kobiet jest bardzo wiele wierszy, bardzo wielu poetów, jest bardzo wiele piosenek, więc trudno mówić prozą. Na pewno panie będą albo już dostały życzenia od swoich panów, tych najbliższych, bądź dostaną jutro, pojutrze. Więc my, samorządowcy powiatu kaliskiego, chcemy tylko, aby te wszystkie piękne życzenia, które będą paniom składane, aby one się spełniły, a panie czuły się ciągle spełnione, kochane i aby ten nastrój tego pięknego dnia, tak jak zawsze życzymy, trwał przez cały rok.
Szanowne panie, drogie koleżanki, przypadł mi dzisiaj ogromny zaszczyt w naszym imieniu podziękować tym wspaniałym mężczyznom, panie starosto, panie burmistrzu, panowie wójtowie. Kobiety kochają to, co robią, z rzeczy niemożliwych czynią możliwe. Są perfe- perfekcjonistkami w każdym calu, a do tego przy zachowaniu swojej kobiecości i wdzięku. Dziękujemy dzisiaj za ten symboliczny ósmego marca i życzymy sobie, aby uśmiech, zadowolenie na co dzień towarzyszył w każdej gminie powiatu kaliskiego, a jestem przekonana, że wszystkie kobiety we wszystkich gminach w całym powiecie kaliskim przy takich wyjątkowych mężczyznach czują się naprawdę codziennie wyjątkowo. Wszystkiego dobrego, miłego, uroczego popołudnia.
Jeszcze raz dziękujemy.
Przed paniami na specjalne życzenie organizatorów tegorocznych powiatowych dni Dnia Kobiet zespół N A!
Podnieście Ręce w górę wszyscy! Hop, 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 hej! Hop, hop. To twoje radio, hello, hello. Dobry dzień, dobry dzień. To twoje radio, hello, hello. Dobry dzień, dobry dzień. To twoje radio, hello, hello. Pogoda była duży parno i psychodelikna.
Dziękuję.